Idą święta. Zapraszam na wielkanocne pomysły. Zajączek jest bardzo prosty w wykonaniu, wystarczy dorobić do kubeczka tekturowego uszy. Zobacz, jak ja to robię. Teraz maluję cienkopisem buźkę zajączka. Następnie doklejam z waty ogonek zajączkowi, jak i fryzurkę. Zobacz.
Najpierw zróbmy kurczaczkowi piórka. Robimy je z bibuły. Jak tu widzisz, drobno siekam bibułę. Następnie z kulki styropianowej odrywam końcówkę, smaruję klejem i obtaczam w ścinkach bibuły. Gdy już przykleję piórka, to przyklejam oczka, łapki i dzióbek. Łapki robię z papieru i dzióbek tak samo. Kurczaczek wychodzi bardzo pocieszny. Jak się go porusza, to piórka też się poruszają. Zobacz, gotowe. Fajne, prawda? Do wykonania baranka potrzebujemy jakiegoś kubeczka z jogurtu i waty. Watę specjalnie składamy, rolujemy, żeby wykonać kulki. Zobacz, tak to robię. Potrzebujemy ich naprawdę dużo. Z waty robimy futerko barankowi. Przyklejamy do kubeczka klejem. Użyłam tutaj kleju Magic. Bardzo fajnie się tutaj sprawdza. Gęsto przyklejam kuleczki z waty.
Potrzebujemy również patyczków kosmetycznych do wykonania głowy baranka. Głowę baranka robimy z kawałka kartki papieru, na której malujemy buźkę baranka. Zobacz, jak tworzę głowę baranka. Z końcówki patyczka kosmetycznego robię również ogonek. O, przyklejam tutaj. Śliczny, malutki. Piękny, prawda? Baranek. Posiejemy razem rzeżuchę, dobra?
Dobra, i dajcie kciuka w górę, dobra?
I
Mm.
Dobra.
subika dzwoneczkiem.
I subika. E, ro...
I, i subskryp.
Co ty mu powiedziałeś?
Subskryp.
Subskrypcja.
Subskryp.
Ja.
<laughs> Dobra, może wejść subskrypcja. Za nami słychać piekarnik i tam się chlebek piekł. Jeszcze musi się po prostu wyłączyć.
No pokaż, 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 pokaż widzom.
Tu jest chleb, tu jest chlebuś.
No, mama robiła ten chlebuś.
Mm. No.
Tu, która teraz nagrywa.
Nie.
Jak widać, szkubiecie, tak?
No ja kocham.
Musicie go oszkubać, tak? <laughs> Dobra. To, bie- to bierzemy się do roboty, dobra? Najpierw posiejemy rzeżuchę do tych miseczek i zobaczycie przez następne dni, jak ładnie, nie gryziemy stolika, jak ładnie y, rosną roślinki. A posiejemy na taką, taką gazę, o, takie coś.
Daj mi bandaż.
I każdy z Was sobie włoży do talerzyka, do tej miseczki, tak? Ok. I teraz wiecie, co zrobimy? Nasypiemy trochę tej rzeżuchy tutaj.
Rzeżucha.
Dobra.
Dziwna nazwa.
No, ona trochę śmierdzi, jak rośnie, ale ma bardzo dużo e, witamin e, w sobie.
O, ale można jeść?
No, pewnie. Będziecie mogli tam e, potem od czasu do czasu uszczknąć sobie i poobgryzać. Ale wiecie co? Rzeżuchę głównie się sieje na Wielkanoc.
Ja będę je, jeść.
Na Wielkanoc. U nas w domu. Przynajmniej tak się siało. Jako ozdoba do e, takich właśnie dekoracji świątecznych. Więc każdy dostanie takie opakowanie, ale nie wysiewamy wszystkiego.
Tu nalałam wam wody, żeby po prostu było nawilgnięte cała ta gaza, tak? Dobra, Edek już ma, starczy tej wody, widzicie, jest nasiąknięte. I teraz Juluś. Ty już też masz do, dosyć dużo wody.
Nie całe.
Mhm, można też tak. Okej, dobra. Mamy gotowe rzeżuchy i odstawiamy na parapet do światełka, żeby po prostu mogły sobie ładnie rosnąć. I codziennie patrzymy, czy nie trzeba uzupełnić tam wody, żeby one po prostu były też nawilgnięte, tak?
Ale nie trzeba dać?
Ziemi tutaj nie dajemy, po prostu robimy takie doświadczenie na gazie, ok? Takie fajne wyrosły dzióbki.
No już, już wyrosły. To wyrosło i to.
No,
Ej, dotknąłem.
no ale czekamy, aż będą jeszcze większe, one będą takie fajne.
Spróbowałam to, to jest dobre.
Do wykonania drzewka użyliśmy gałązki, którą znaleźliśmy na podwórku. Leżała, więc szkoda było ją tam taką biedną zostawić. Pomalowaliśmy ją białą farbą akrylową. Bardzo fajnie pokrywa gałązkę, nie trzeba jej rozcieńczać. Po wyschnięciu farby miejscami przykleiłam tutaj mulinę, na przykład tu. Tutaj możesz zobaczyć, jak robię takie trzymadełko do drzewka.
Upycham jak najwięcej papieru i bibuły, żeby drzewko było podtrzymane, żeby się za bardzo nie ruszało, gdy będą na nim wisieć ozdoby, które zaraz zobaczysz, jak zrobię. Ozdoby z jajek plastikowych, takich foremek zamykanych, do których daję płatki róż, kwiatki, mech chrobotek. Na wierzch plastikowych jajek naklejam wycięte ozdobnym dziurkaczem zajączki. Klejem Magic czy Magic, jak zwał, tak zwał. Wiecie, o co chodzi. A tak prezentuje się całość. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw kciuka w górę. Na naszym kanale znajdziesz oczywiście więcej pomysłów na wielkanocne D I Y, jak również na inne okoliczności. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmikach. Do zobaczenia, do usłyszenia!